Urodziłam się 22 stycznia 1932 roku. Wieś Zamczysko, gmina Malin, powiat Dubno. I nieraz myślami idę przez tą wieś i tak tu mieszkał ten, tu mieszkał ten, tu mieszkał ten. Ojca brat jeszcze mieszkał tam, bo dwóch braci to pracowało w tym majątku Leduchowskiego, byli fornalami, a jeden mieszkał tam na tej naszej wsi. I ojca siostra mieszkała na tej wsi też, a na końcu wsi było cztery rodziny ukraińskie. Było nas sporo, bo mama miała siedmioro dzieci. To często było głodno i chłodno. W domach takie te piece były, to my zimą na tych piecach tam <laughs> siedzieli, dzieciaki na piec. No bo nie było ani butów. Buty jak były jedne, to kto pierwszy wstał, to wziął te buty i wyszedł trochę poślizgać się, bo tam zimy były okropne takie, lody, śniegi okropne tam na Wołyniu. Kiedyś nam zasypało drzwi od domu, że nie mogliśmy się wydostać z chałupy. To musieli sąsiedzi przyjść i dopiero odwalić śnieg, żebyśmy się wydostali z domu. Jak my jechaliśmy wozem do tego kościoła, to takie byli młode te chłopaki Ukraińcy, siadali na wóz i jechali do kościoła. U nas była polska szkoła, a oni nie mieli swojej szkoły. Chodzili z nami do szkoły, do kościoła jeździli, modlili się razem z nami, bawili się. Żyli tak jak my, te Ukraińcy, bo nas było dużo, a ich było mniej, oni się przystosowali do nas. Także oni byli takie dobre. W 39. to do nas weszli ruskie, bo to z jednej strony szli Niemcy, z drugiej strony ruskie. A ja poszłam do szkoły kilka dni. I koniec, bo to zaraz zaczęli na Sybir wywozić. Nauczycielka prysła gdzieś na zachód, mówili, że na zachód gdzieś uciekła. Bo to nauczycieli oni wywozili, tych inteligencję. I koniec nauki. I przez całe 6 lat do szkoły nie chodziłam. Nasze pola szły i takie łąki, i taki mostek był, grobla taka. Po tej stronie tej grobli już były te pola hrabiowskie. Hrabia Leduchowski. No to żył jak hrabia. Nieraz my spod płoty chodziliśmy zaglądać, jak tam na tym podwórku jest, jak tak przed domem jest. O. Rosjanie przyjechali, jak na ten Sybir wywozili, Podjechali samochodami i jak stał, nawet nie pozwolili się ubrać, boso, jak stał, tak do samochodów ładowali i wieźli na Sybir. I on, ten hrabia, w drodze zamarzł. Niemcy jak weszli, to już była katorga. Wywozili na robotę do Niemiec, bo nasza młodzież, siostra, bracia pouciekali do lasu. A jedzie Niemiec przez wieś i krzyczy: żywy albo martwy musi jutro stanąć tam w ich urzędzie. My lecimy do lasu. Wychodźcie, mówi, bo oni mogli pomścić i później pozabijać ludzi z rodzin. No i oni powychodzili, no i stawili się na ten tego i powywozili ich do tych Niemiec. Było miasteczko żydowskie, Ostrożec. Oni wykopali doły okropne tam za tym miasteczkiem, doły takie okropne. Stawiali ich nad tymi dołami. Tak, wszystko. Niemcy mordowali ludzi i oni dopuścili do tego, żeby te banderowce też grasowali. Pewnego razu leci ktoś i krzyczy, że tam zabite dwóch tych chłopaków. Lecimy, patrzymy. Rzeczywiście to leżą tak na tego, tu, w tył głowy. Te chłopaki wracali z pracy wieczorem i Ukraińcy ich tam zabili. I tak leżeli obydwa. To jeden taki jedynak był u rodziców, to przeżyli szok okropny też. Jak my tam siedzieli przy tych ciałach, to Niemcy przyszli, dwóch takich oficerów przyszli, tam popatrzyli, popatrzyli i poszli. Było takie małżeństwo, całe życie byli woźnymi, dzieci nie mieli. Z Ukraińcami dobrze żyli, wierzyli, że im nic nie zrobią. A to nieprawda. Do studni rzucili żywcem. Oni nożami, widłami, siekierami. Nie zabijali specjalnie bronią. Tylko no, rżnęli Polaków. Z początku to żeśmy uciekali na noc w pole. Zboże chować się tam. Ale no to przecież to nic nie dawało. Bo już było słychać po wszędzie, że tam zamordowali, tam zamordowali, wsie palili już. Takie wieści były. No to te Ukraińcy nasze mówi, musicie uciekać, bo my wam nie pomożemy. O, bo ich to samo by czekało jakby tego. Musicie uciekać. No to my z duszą i z ciałem domy wszystko pozostawiali, tylko wzięliśmy konia i krowę ze sobą do tego Łucka. W Łucku mieliśmy taki jeden pokój. Tak siedzieliśmy w tym jednym pokoju do końca wojny.
Tam piękna katedra w Łucku była, taki ten obraz taki, jak to w Częstochowie jest, że się odsłaniał, śpiewali Witaj Królowo, a później na koniec nabożeństw Żegnaj Królowo i się zamykał. Taki obraz był jak w Częstochowie. I w tym kościele, jak te ludzie śpiewali i płakali, to kopuła na kościele chyba się podnosiła od tego płaczu. Ja do dziś dnia nie mogę śpiewać Boże coś Polski. Ciężkie życie było. Kilka rodzin w jednej izbie. Nie było czym palić, nie było, no nie było co jeść w ogóle. A mój tata to był taki trochę mechanik <laughs> taki. I u nas były plantacje tytoniu. I mój tata skonstruował taką maszynkę do cięcia tytoniu. Mieliśmy tego tytoniu trochę i tą maszynkę. I Niemcy przychodzili, brali ten tytoń i nam nieraz zostawili kawałek chleba za to. Tato robił coś przy wozie i uklęknął mocno na śrubę i odcisnął sobie kolano. I te kolano zaczęło mu puchnąć i boleć. No i nie było ratunku, bo to ani lekarzy, ani szpitala, ani nic. Aż gangrena i zmarł. I tam w Łucku pochowany na cmentarzu, to pamiętam na tym pogrzebie, jak ja płakała, krzyczała, to chyba słyszał, całe miasto słyszało. Wigilię Bożego Narodzenia napadli w Łucku na przedmieściach z jednej strony i z drugiej strony. Wymordowali sporo osób. To później, jak już w Nowy Rok, w Sylwestra, strzelanina. Matko Boska, znowu mówię, te chyba Ukraińcy. My wszyscy z domu uciekamy na strychy, gdzie tylko, w jakie dziury na strych. To my przesiedzieliśmy na strychu całego Sylwestra. A to się okazało, że Niemcy witali Nowy Rok i strzelali tak. Styr, rzeka Styr. Płynie kobieta rozkrzyżowana tak na deskach, goła. Słońce spaliło ją, taka aż granatowa taka. Rozkrzyżowali na deskach i do rzeki. No było straszne, no. Wywieźli na samochodach wieźli tych pomordowanych, tak nieraz tam stawali, to oglądaliśmy. Z naszej wsi chłop był na stróżce u Niemców. I w nocy wracał z tej stróżki i oni go w Łucku, w środku miasta, w parku powiesili. O, na drzewie.
Ja nie byłam w Zamczysku. To już moje starsze te rodzeństwo tam jeździło, ja nie byłam. Kto się tam gdzieś pokazał, to zamordowali. Już oni tam rządzili. Banderowce, tam już nie szło wracać ani żyć. Spalona cała wieś, tylko kominy sterczały. Kominy sterczały. Chałup nie było, nic nie było. Bo tam i ubory, i stodoły, i wszystko, wszystko spalone. Spalili wszystko. Później zaraz zaczęli już te transporty organizować. Transporty i wywózka. Zawieźli nas do Malborka. I tam żołnierze już podstawili samochody takie wojskowe, wyładowali nas z tych pociągów. My 6 tygodni jechali w odkrytym wagonie. Brudne, śmierdzące. To ani się wymyć, ani zmienić jakiejś odzieży, nic. Jak zobaczyli nas w tym Malborku, a mówię, co to za naród taki obdarty. No ale ładowali nas na te samochody swoje i rozwozili. No to my żeśmy tam zajęli w takie gospodarstwo, bo ja z gospodarki takiej rolnej pochodziłam i tak już każdego chłopa ciągnie do ziemi. O, już się tam osiedlili w Pasłęku, koło Pasłęka. Jak się już wojna skończyła, to Boże, jak wszyscy płakali z radości, z radości.